Jak to wygląda pod względem podatkowym? No bo fundacja nam się kojarzy z tym, że nie płacimy podatku dochodowego tam do jakiegoś pułapu finansowego. Czy to jest bliższe działalności gospodarczej, czy działalności charytatywnej, stowarzyszeniowej?
Nie jest to tak, jak właśnie w świetle, w przypadku prac nad ustawą pojawiły się pewne wątpliwości, czy w ogóle to powinno być nazwane fundacją rodzinną, bo właśnie tak jak słusznie zauważyłeś, to się od razu kojarzy z fundacją, czyli z działalnością non-profit, co do zasady, działalnością nienastawioną na zyski, na tym, żeby nie wspomagać, no właśnie, rodziny.
Mhm.
I to było pierwsze zastrzeżenie, więc to jest jedna rzecz. Co do podatków, wolałbym się nie wypowiadać, bo to jest za każdym razem trzeba by było przeanalizować sytuację indywidualnie.
Mhm.
Natomiast generalnie ona jest atrakcyjna dla osób, które są w tak zwanej grupie zerowej, czyli to są najbliższe osoby dla fundatorów i one wtedy są zwolnione od podatku.
Okej.
Co do zasady jest 15% próg, 15% stawka podatku i ona się zmniejsza. W przypadku pierwszej grupy jest to 10%, ale to już są pojęcia ściśle podatkowe, na których wolałbym nie wchodzić.